Pozytywni, kreatywni, solidarni.
Cieszę się, że możemy porozmawiać z naszą przyjaciółką z Superbelfrów.
Bardzo mi miło.
No. Ewa Drobek jest jedną z naszych liderek z naszej grupy, ale chcieliśmy porozmawiać o jednym dużym twoim projekcie, który właściwie już realizujesz ile lat? 7, 6?
7.
7, 7.
To jest ten projekt.
Żmichowska śpiewa. Ewa jest nauczycielką angielskiego z Liceum Żmichowskiej w Warszawie, tak?
Żmichowska śpiewa. Tak. Mhm.
Opowiedz o tym projekcie, jak to się zaczęło, co robicie i o waszych osiągnięciach i absolwentach tego projektu.
To jest projekt, który narodził się na studniówce szkolnej. Wymyśliła go moja pani dyrektor. I jest to projekt, który zrodził się zupełnie, zupełnie przypadkiem, ale bardzo się rozwinął. Przez lata nagraliśmy już 6 płyt. Teraz pracujemy nad 7. płytą i zrealizowaliśmy też kilka pobocznych projektów. Na przykład ostatni projekt z księdzem Damianem Wyszkiewiczem, to też są 2 kolejne płyty.
Tak konkretnie, znaczy jak to się zaczęło i jak to przebiega, że ja wiem, że macie rekrutację jakąś, potem przygotowujecie.
Mhm. Tak, tak. Zaczęło się na studniówce szkolnej i pierwsza płyta została nagrana dosyć przedziwnie, bo ja po prostu znalazłam studio od znajomego rodzica, który mi pomógł. I do pierwszej płyty nie było castingu, natomiast później do każdej płyty robimy casting, zgłaszają się dzieciaki, mają miesiąc na przesłanie swojego nagranego utworu, swojego ulubionego. I potem siada komisja i wybiera dziesiątkę. I w dziesiątce, w tej finałowej dziesiątce przygotowujemy ich do zaśpiewania wybranego utworu, nagrywamy ten utwór w profesjonalnym studiu. No a później mamy też ekipę promocyjną, tak, robimy też tym dzieciakom zdjęcia, robimy koncerty w szkole dla rodziców, ale też ogólnie rzecz biorąc teraz wydaliśmy ponad 320 koncertów.
O kurczę, to już jest potężne.
Więc to jest już dużo. Śpiewamy na dużych konferencjach, na galach, na przykład gali Nauczyciel Roku, Nauczyciel Roku Języka Angielskiego, na Światowej Konferencji Korczakowskiej, nie tylko w Polsce, ale też za granicą.
Super. I część z waszych tych uczestników projektu to w tej chwili już też prawie że zawodowi muzycy, prawda?
Tak, tak. To przychodzą do projektu dzieciaki, które już śpiewają i przychodzą do projektu dzieciaki, które są absolutnymi naturszczykami. Każdy ma inną motywację, ale każdy dzięki właśnie tej wymianie doświadczeń oni się bardzo dużo od siebie również uczą.
No i mamy też zatrudnionych nauczycieli śpiewu, którzy im pomagają rozwinąć ten talent wokalny. Uczą się bardzo dużo też takiego przełamywania stresu, bo występujemy głównie na żywo. I to jest chyba największa wartość tego projektu, że spotykają się ludzie, którzy się normalnie nie znają, bo są z całej szkoły, ze wszystkich klas. Czasami co drugi casting jest też casting otwarty dla absolwentów i na przykład teraz zgłosiło się 3 absolwentów, w tym jeden, który ma 42 lata.
O, poważnie?
Tak.
Ale powiedz mi, ten casting macie tylko w obrębie szkoły, czy na poziomie tylko w obrębie szkoły?
Tak, to jest w obrębie szkoły, to jest w obrębie szkoły, tak.
Czyli to jest czysto szkolny projekt, tak?
Tak, natomiast ponieważ chciałam to rozszerzyć, to zrobiliśmy właśnie projekt międzyszkolny z Damianem Wyszkiewiczem i to jest ksiądz wyróżniony w konkursie Nauczyciel Roku i zrobiliśmy dwie płyty Konopczyński i Żmichowska i to zrobiliśmy z grantu Projektanci Edukacji.
No to fajnie. Te płyty gdzieś można nabyć, dostać w jak
My ich nie sprzedajemy. Ci, którzy chcieliby dostać płyty poza społecznością żmichowskiej, bo to jest taki pomysł, żeby napędzić i zachęcić do wpłaty na Radę Rodziców, więc ci rodzice, którzy wpłacają zadeklarowaną kwotę, dostają tę płytę za darmo. Natomiast wszyscy, którzy chcieliby ją, że tak powiem, nas wspomóc, tak, bo wynajmujemy
studio.
studio i płacimy za to dosyć duże pieniądze, no to mogą wpłacić wybraną kwotę na Radę Rodziców.
Aha, tak. Czy na stanie macie jeszcze jakieś płyty, gdyby ktoś się zwrócił?
Tak, tak, jest jedynki już nie ma, dwójki i trójki też nie, ale jest cały czas jeszcze czwórka, piątka i szóstka. No i teraz pracujemy nad siódemką.
Czyli my możemy w miesięczniku napisać, że takie płyty można nabyć, tak? I wtedy przekierować ich na szkołę, czy do ciebie.
Można się zwrócić do mnie, ja wtedy postaram się przesłać i poproszę o wpłatę na Radę Rodziców.
Bardzo fajnie. A tacy, ja bardzo śledzę i uwielbiam wasze działania, więc niektórych muzyków znam. Macie też takich, którzy już koncertują dużo, dużo, dużo. Janek Pęc.
Tak, tak. Janek Pęc no, jest na gitarze klasycznej teraz na konserwatorium na drugim roku i koncertuje rzeczywiście w całej Polsce, też za granicą, ale to jest no, ogromny talent, który tworzy już własne kompozycje.
Tak.
Wydał dwie swoje płyty i za chwilę 1 lipca będzie promocja trzeciej.
Tak.
Jest jeszcze Piotrek Zubek, który jest laureatem wielu konkursów muzycznych, który dostał się w tym roku do finału piosenki aktorskiej, zdobył Tukana publiczności.
Piotrek Zubek, właśnie.
Jest Amanda Abramczuk, która kończy właśnie studia muzyczne w Londynie. Jest Bogusia Bajor, która poszła na instrument, czyli jest na skrzypcach, też na studiach muzycznych. Jest Iza Kurlanda, która wprawdzie skończyła Politechnikę, ale śpiewa, cały czas koncertuje. Jest mnóstwo takich dzieciaków, które mimo że już dawno skończyły szkołę, cały czas przychodzą na te koncerty.
I jeszcze jeden fajny projekt robicie, co z sieci zaobserwowałem, taki z kontaktów, że macie okno koncertowe na...
Tak, tak.
Opowiedz coś na ten temat.
To jest projekt pandemiczny, projekt Tomka Sikory, znanego artysty, który wymyślił sobie, że jeżeli nie można koncertować, a ludzie tęsknią za kulturą, no to będziemy koncertować w szybie jednej z bardziej znanych kawiarni warszawskich, to jest właśnie kawiarnia Nowy Świat i wymyślił sobie taki projekt, który się nazywa Okno na Nowy Świat i koncertowaliśmy tam przez 7 tygodni.
Tak.
To było bardzo fajne, bo ludzie zatrzymywali się do Chmielnej.
No to super. A czy te nagrania z tego okna na świat gdzieś są utrwalone, czy...
Tak, nagrania z Okna na Nowy Świat są utrwalone na Facebooku Tomka Sikory.
A czyli można Tomka Sikory.
Tomka Sikory, tak. Można udostępnić.
Gratuluję w ogóle tego. Bardzo się cieszę, że i to, co robicie, to pasuje na 200% do naszego miesięcznika, bo my preferujemy pozytywnych, kreatywnych, solidarnych.
Dziękuję bardzo. Bardzo się cieszę.
No, cieszę się, że w ogóle możemy się znać, Ewa.
Dziękuję.
Dobra, dzięki serdeczne.
Dziękuję.
Pozytywni, kreatywni, solidarni.